Witajcie, z tej strony Damian, V-Slot Polska. Witam Was w piątkowy wieczór i na samym początku powiem Wam, że nagrałem ten materiał, mm, nagrywając dźwięk podczas mm, tworzenia tego materiału, aczkolwiek od-, okazał się on tak fatalny, że ten, ta jakość dźwięku okazała się tak fatalna, że dogrywam teraz dźwięk do już nagranego materiału i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj skupimy się na wycinaniu elementów, jakiegoś tam figur, wzorów z grafik, które możemy na przykład znaleźć, mm, znaleźć w internecie. Ponieważ zbliża się ten okres świąteczny, w których za chwilę będziemy wykonywali różnego rodzaju ozdoby, figury i tak dalej, pomyślałem, że fajnie, żebyście mogli sobie odświeżyć informacje o tym, jak na ploterze C N C można wyciąć sobie jakąś tam figurę, powiedzmy z gotowej już grafiki, którą znajdziemy w internecie. Ponieważ mamy teraz okres Halloween, czyli tutaj wszystkich świętych i wiele osób wykonuje różnego rodzaju, wycina różnego rodzaju figury, właśnie takie jak duchy, pumpkiny i tym podobne, to stwierdziłem, że będziemy się trzymali tego tematu. Jak widzicie, wszedłem na stronę Google, gdzie wpisałem sobie w oknie przeglądarki hasło Ghost S V G. Dlaczego S V G dopisałem? Dlatego, że bardzo często grafiki, jeżeli wpiszemy sobie hasło w Google i użyjemy tam na końcu S V G, to wyskoczą nam grafiki, które będzie nam łatwiej sobie później obrabiać tak, aby one były czytelne dla naszej frezarki, a tak naprawdę dla programu Fusion trzysta sześćdziesiąt, dlatego że w pierwszej kolejności pobierzemy sobie naszą grafikę, następnie przerzucimy ją do programu graficznego Inkscape, a później zapiszemy sobie ją właśnie w formacie S V G, tak abyśmy mogli sobie zaimportować naszą grafikę do Fusion trzysta sześćdziesiąt, gdzie następnie wyciągniemy ją w przestrzeni i stworzymy sobie, stworzymy sobie jakiś tam model, który wytniemy na naszej frezarce. Ja za chwilę za-, wybiorę sobie jednego z tych duchów, którego tutaj widzicie, jakiegoś takiego prostego, następnie zapiszę go na pulpicie. I tutaj tak samo słowem wstępu od razu powiem, że jeżeli są osoby, które są zaawansowane w grafice komputerowej lub też bardziej zaawansowane w obróbce właśnie C N C, to niektóre pojęcia mogą być dla Was zbyt proste i uproszczone, ale ja chcę, żeby tutaj przyswoiły wiedzę osoby, które tak naprawdę zaczynają i chciałyby, o ile nie są w stanie same sobie czegoś zaprojektować, chciałyby, e, uczyć się na przykładzie na przykład gotowej grafiki, tak? Więc, y, tutaj osoby zaawansowane, bardzo proszę o wyrozumiałość. Wybrałem, jak widzicie, takiego prostego ducha, tego, teraz go zapiszę sobie na komputerze i przejdziemy do kolejnego oprogramowania.
Jak widzicie, kolejnym programem, który będzie Wam, Wam potrzebny, będzie to program, powiedzmy, graficzny, tak to nazwijmy, Inkscape. Link znajdziecie w opisie tego materiału, który umożliwi nam przerobienie tej grafiki, którą sobie pobraliśmy, w taki sposób, aby następnie można było sobie ją, tą grafikę zaimportować do Fusion trzysta sześćdziesiąt. Pierwszym krokiem będzie wczytanie pliku, dlatego klikamy tutaj zakładkę plik, następnie e, otwórz. Jak dobrze pamiętam, otwórz, bo tutaj nagrywając, dogrywając ten dźwięk nie widzę do końca ekranu. E, Klikamy otwórz i szukamy na swoim komputerze pliku, który będziemy przerabiali. Jak widzicie, mamy naszego ducha, otworzyliśmy ten plik, jednak musimy go przerobić w taki sposób, aby wyodrębnić kontury tego ducha, a następnie te kontury wycinać na naszej frezarce C N C. Z górnego menu wybieramy ścieżka, następnie wektoryzuj, wektoryzuj bitmapę, tak aby z tego obrazka utworzyć kolejny, to tutaj, tak jak mówię, to jest już powiedzmy uproszczony opis, żeby stworzyć kolejny obrazek, który nie będzie miał przede wszystkim tła. Jak widzicie, po kliknięciu tutaj wektoryzuj bitmapę otworzyło nam się osobne okno. Na temat tych opcji, które tutaj są, nie będę dużo mówił. Kliknijcie aktualizuj i w tym momencie pojawi Wam się w tym małym okienku nasz duch. Następnie klikamy OK. Tak jak mówię, nie będę się rozwlekał w tym momencie na temat tych wszystkich funkcji, które tam są, bo w zależności od grafiki oczywiście tam jest dużo, dużo więcej ustawień, ale kiedy klikniecie OK, jak widzicie, mamy tutaj w tym momencie te dwa duchy. Ten duch, którym teraz poruszam, on nie ma tła, czyli nie ma tego białego tła i to widać w momencie, kiedy ja go przeciągam nad tamtym drugim duchem, tym naszym e, bazowym, że jak widzicie przez na przykład oczy tego ducha widać tego znowu naszego ducha z tyłu. Może to jest trochę zawiłe, jak ja to opowiadam, no ale chodzi o to, że nie ma on tła. Teraz kiedy złapię sobie tego naszego ducha bazowego, widzicie, kiedy ja go przeciągam, on nam zasłania tego naszego ducha, przede wszystkim dlatego, że ma e, tło. Więc tutaj usuwamy sobie tego ducha, zaznaczyłem go, klikamy delete, usuwamy tego ducha i zostawiamy tego naszego nowego, wygenerowanego ducha. Ponownie z naszego górnego menu wybieramy ścieżka i klikamy obiekt w ścieżkę. Tak naprawdę to jest wszystko, co musieliśmy zrobić. Teraz klikamy plik, zapisz jako i zapisujemy sobie tą grafikę w formacie S V G na naszym komputerze. W kolejnym kroku, kroku przechodzimy do oprogramowania Fusion trzysta sześćdziesiąt, gdzie zaimportujemy sobie naszą grafikę S V G. W tym celu rozwijamy górne menu Insert i wybieramy sobie Insert S V G, tak jak to ja zrobiłem przed chwilą. Otworzy Wam się nowe okno, gdzie szukamy naszej grafiki ducha zapisanej w formacie S V G.
Kiedy wybraliśmy sobie plik, za chwilę w Fusion nam się pokaże okno z prawej strony, widzicie, gdzie jest nasz plik już załadowany, a teraz będziemy musieli sobie wskazać powierzchnię, gdzie ta grafika zostanie umieszczona. Ja oczywiście polecam pomiędzy osią X a Y, czyli tą płaską powierzchnią, tutaj, którą w tym momencie widzicie, że zaznaczam myszką i na niej, żeby ta grafika została umieszczona. Jak widzicie, kontur naszego ducha został, e, zaimportowany. Ja go sobie przesunę. Tutaj go obracam, tego ducha, z tego względu, że mam pewien skrawek materiału, na którym będziemy pracowali i wydaje mi się, że, mm, że w tym położeniu ten duch, właściwie wystarczy mi materiału na to, żeby wyciąć, e, tego ducha. Klikamy sobie teraz OK. Obrócimy sobie kamerę, żeby nam łatwiej było operować. I w tym momencie mamy płaski rysunek, który, mm, właściwie, no, obrys, kontur naszego ducha, e, no nazwijmy to rysunkiem, ale warto jest wyciągnąć sobie go w przestrzeni, tak aby łatwiej nam było sobie następnie stworzyć program dla frezarki. W tym celu wyciągnę go w przestrzeni, ja będę tutaj klawisz Q, mm, aby go wyciągnąć. Ja go wyciągnąłem na osiemnaście milimetrów, dlatego że będę go wycinał z M D F-u o grubości osiemnastu milimetrów. I tak tworząc, powiedzmy sobie już ten, mm, tą, ten model trójwymiarowo, będzie nam łatwiej sobie go obrabiać. Mi ten duch wystarczy w takiej postaci, jak teraz jest, więc klikamy sobie tutaj to, to menu górne z lewej strony Design i przechodzimy do zakładki Manufacture. Pierwszym krokiem będzie utworzenie setupu. Klikamy Setup. Obrócimy kamerę, żeby było nam łatwiej, e, się przyjrzeć temu, tym ustawieniom. Ja wiem, że nasz model ma osiemnaście milimetrów, tak jak ma nasz surowiec, dlatego w drugiej zakładce setupu odejmę sobie tą wartość jednego milimetra, ustawię tam zero milimetrów, jeżeli chodzi o wartość, e, w topie, dlatego żeby masz-, żeby frezarka nie przyjmowała wartości dziewiętnastu milimetrów, tylko osiemnaście milimetrów. Jak widzicie, jeszcze tutaj w tym momencie ja wróciłem do zakładki Design, dlatego że sobie sprawdziłem, jaki wymiar w osi X i Y ma nasz duch i stwierdziłem, że lepiej jest go obrócić, mm, bo w ten sposób powinno mi wystarczyć materiał. Oczywiście osie można tak samo zmieniać na poziomie setupu, ale tak jak powiedziałem, chciałbym, żeby ten poradnik był taki bardzo podstawowy i tutaj nie będę rozwlekał jeszcze tam dodatkowych ustawień, które są możliwe w Fusion. Jeżeli Wam się coś nie mieści, możecie przejść z powrotem do Design i obrócić, e, sobie, mm, swoją figurę, tak żeby pasowała Wam do surowca, w którym będziecie obrabiali. I tak jak już wspomniałem wcześniej, tutaj za chwilkę będę Zmieniał parametr z jeden milimetr na zero milimetrów dla wartości top, czyli tej wysokości naszego surowca. Jeżeli chodzi o wartości w osi X, Y, nie zostawię ten jeden milimetr, który docelowo jest Fusion trzysta sześćdziesiąt, bo to mi w niczym nie przeszkadza. No i w tym momencie określam punkt zerowy, od którego maszyna będzie zaczynała pracę i punkt, w którym ja ustawię frez na samym początku przed rozpoczęciem pracy przez maszynę. W tym miejscu jeszcze taka mała uwaga, ponieważ tak jak Wam pokazałem w oprogramowaniu Inkscape, kiedy tworzyliśmy sobie tą grafikę, przerabialiśmy tą grafikę, bardzo mocno się nie skupialiśmy na ustawieniach, ten zaimportowany plik nie jest doskonały. Jak widzicie, tutaj krawędź tego ducha składa się z wielu elementów, wielu segmentów. I w tych segmentach, czy tutaj wewnętrznych, czy zewnętrznych, frezarka nie będzie działała idealnie płynnie, bo trzeba byłoby to, że tak powiem, wygładzić tą krawędź, żeby frezarka mogła w stu procentach płynnie poruszać się. Jednak to wymaga trochę więcej wiedzy i też nie będziemy dzisiaj o tym mówili. Ducha wytniemy po konturze, dlatego wycinamy, wybieramy funkcję kontur, dlatego że konturem zarówno wytniemy sobie te otwory wewnętrzne, czyli oczy i buzię, jak i zewnętrzne. Pierwszym krokiem jest oczywiście wybranie frezu. Klikamy Select Frez, następnie wybierz frez, tutaj wybieramy frez płaski. Wprowadzamy sobie jego parametry. Ja będę pracował na frezie o średnicy trzy przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra i ten parametr sobie zostawię. Następnie przejdziemy do zakładki, gdzie wprowadzamy parametry cięcia. I tutaj znów jest trochę temat bardziej obszerny, dlatego że możecie, mm, może tak, na samym początku powiem. Ja będę tutaj pracował na naszym leadzie Pro jeden zero jeden zero, gdzie mam wrzeciono sterowane z falownika. Dlatego ja już tutaj wprowadzam sobie parametr, e, wartość mm, parametru, jeżeli chodzi o e, prędkość obrotową naszego wrzeciona, dlatego że generując później ten plik, w tym pliku zostanie zawarta ta informacja, z jaką prędkością ma się poruszać, e, ma się obracać nasz frez. I ja tutaj wprowadziłem, jak widzicie, siedemnaście tysięcy obrotów na minutę. No i tutaj kolejny, kolejny parametr, to możecie, że tak powiem, ręcznie wprowadzić sobie wartość, prędkość, z jaką będzie pracował, pracowała maszyna w osi X i Y, na przykład dwa, dwa i pół tysiąca milimetrów na minutę, w zależności od tego, w jakim materiale oczywiście pracujecie, trzeba to i jakim frezem musicie sobie te parametry dobrać, więc można to wprowadzić w tym pierwszym oknie, przykładowo te dwa tysiące milimetrów. Ja ostatnio trochę inaczej podchodzę do frezowania, to też jest bardzo obszerny temat, więc ja nie wprowadzam sobie sztywnego parametru. Tutaj ja wprowadzam trochę inne wartości, ale tutaj jeżeli chodzi o ten temat, to również w przyszłości myślę, że nagram dla Was film. Zmieniam również parametr, jeżeli chodzi o prędkość wejścia po rampie, czyli tego takiego płynnego wejścia w materiał, żeby ten proces nam trochę szybciej przebiegał. Kiedy już wprowadziłem wszystkie parametry frezu, teraz będę musiał określić sobie tak naprawdę, co ma wycinać w pierwszej kolejności nasza maszyna. No i teraz ważne jest to, że żeby określić sobie, że właściwie kolejność, w jakiej ja będę to zaznaczał, tak będzie wykonywał nasz ploter dane czynności. I nie może on mi wyciąć w tym momencie konturu, dlatego że później będzie ciężko wyciąć oczy. Więc w pierwszej kolejności zaznaczam sobie tutaj te wewnętrzne otwory, oczy i buzię, tak aby w pierwszej czynności były właśnie wycinane te elementy. Zmienię sobie tutaj parametr, jeżeli chodzi o wysokości, dlatego żeby trochę zaoszczędzić na czasie, ale tego też nie będziemy dzisiaj jakoś bardzo mocno zgłębiać. W ostatniej zakładce wyłączę sobie funkcję wejścia i wyjścia i skorzystam z funkcji rampa, tak aby on płynnie wchodził właśnie sobie i zbierał ten materiał i wycinał nam te otwory. Ustawię sobie tutaj, jak dobrze pamiętam, pięć, pięć stopni zejście. Tak jak mówię, dogrywam to na telefonie i nie widzę niestety tego, co wprowadzałem, ale wydaje mi się, że siedem milimetrów wejście w materiał maksymalnie i, i tutaj jeżeli chodzi o wejście, to pięć stopni maksymalnie. Jeszcze jeden parametr tutaj zmieniam właśnie w zakładce wysokości, ponieważ pracujemy w M D F-ie osiemnastomilimetrowym, ale M D F może gdzieś tam mieć jakieś uwypuklenia, nie jest on idealnie zamocowany przy naszej maszynie, dlatego określę, że frez ma pracować do głębokości tak jak jest grubość naszego materiału, czyli osiemnaście milimetrów, ale ponieważ będę chciał, żeby on wchodził trochę głębiej, wprowadzę mu tutaj wartość minus zero przecinek cztery milimetra, jeśli dobrze pamiętam, czyli mimo tego, że nasz materiał ma osiemnaście milimetrów, nasz model ma osiemnaście milimetrów, to frez może sobie zejść na osiemnaście przecinek cztery milimetra w minusie względem punktu startowego. Jak widzicie, utworzyła się już tutaj ścieżka dla wycięcia tych otworów wewnętrznych. Teraz prawym klawiszem duplikuj tą funkcję, dlatego że obwód zewnętrzny też będziemy wycinali w ten spo-, sam sposób. Wykorzystałem prawie te same parametry. Klikamy prawym, edytuj. Przechodzimy do drugiej zakładki, gdzie wyłączymy sobie, właściwie usuniemy już wcześniej zaznaczone przez nas te obwody, bo teraz będziemy chcieli, żeby on wycinał sobie, e, ten obwód zewnętrzny. Zaznaczamy obwód zewnętrzny. I tak naprawdę więcej parametrów nie musimy sobie zmieniać, ponieważ on pobrał te wszystkie pozostałe parametry, czyli tam głębokość wejścia, funkcję rampy i tak dalej, i tak dalej, frez z tej poprzedniej funkcji, ponieważ to jest, tak jak powiedziałem już, kopia pierwszej czynności. Teraz Fusion wygeneruje sobie ścieżki. Przeprowadzimy sobie symulację, żeby sprawdzić, czy to wszystko przebiega dobrze. Ja wyłączam sobie model, żeby zobaczyć tak naprawdę, żeby ten model gdzieś tam się nam podczas tej symulacji nie, nie pokazywał. Chcę zobaczyć, co wyjdzie. Przesunąłem tutaj przez przypadek, bo jakieś błędy Windowsa mi wyskoczyły, więc e, przeskoczył nam ten proces. Zobaczymy sobie symulację i przejdziemy dalej.
Przeglądając tą symulację, oglądając ją, stwierdziłem, że zmienię jeszcze jeden parametr, dlatego że za chwilę to zobaczycie, ale surowiec, czyli ten M D F, w którym będę pracował, no jest tak powiedzmy nieprofesjonalny sposób zainstalowany i w pewnych miejscach on będzie jakby wystawał. To za chwilę zobaczycie, zrozumiecie, kiedy przejdziemy sobie do frezarki. Chodzi ogólnie o to, że kiedy często wycinam w M D F-ie, nie używam funkcji tapsów, czyli tak zwanych łączników pomiędzy surowcem a materiałem, bo ten M D F, pył M D F-u, jeżeli nie mamy systemu odpylania, fajnie zakleszcza. Ale tutaj boję się, że nam spadnie ten detal, dlatego zaznaczyłem sobie tutaj tapsy, które jak widzicie powstały i to są te tak zwane łączniki pomiędzy naszym surowcem a wycinanym elementem, żeby to gdzieś tam nam się nie poruszyło podczas wycinania, nie spadło. Oczywiście możemy zmieniać parametry. Ja sobie tutaj zmienię, zmienię parametr wysokości tego tapsa na jeden milimetr i te łączniki później ręcznie sobie wytnę mm, już po, po zakończeniu procesu frezowania. Teraz klikamy postproces, kiedy wszystko mamy gotowe i zapisujemy nasz plik, a następnie przejdziemy do frezarki C N C. Jak widzicie, jesteśmy teraz przy frezarce, czyli przy frezarce L E D jeden zero jeden zero w wersji Pro, czyli tutaj tą wersję mamy z podwójną belką osi X i prowadnicą M G N dla osi Z. Wrzeciono na falowniku. Mamy założony frez trzy jeden siedemdziesiąt pięć milimetra, dwupiórowy. No i tak jak Wam mówiłem, zostały mi jakieś skrawki M D F-u i tutaj właśnie to jest ten element, w którym myślę, że sobie tego ducha wytniemy, ten kawałek M D F-u. Mam nadzieję, że nam zaraz starczy na to materiału. I te tapsy zastosowałem między innymi z tego względu, że jak widzicie tutaj ten materiał wisi w powietrzu. Tak nie powinno się frezować. Oczywiście powinienem ten materiał sobie gdzieś tutaj przesunąć, żeby on był w miarę stabilnie przymocowany, a tak naprawdę najlepiej by było, żeby on był stabilnie przymocowany. Jednak, że tak jak powiedziałem, mamy dzisiaj piątek wieczór, to też chciałbym ten materiał w miarę sprawnie dla Was nagrać i pozwolę sobie wykorzystać dokładnie ten fragment M D F-u, który mamy tutaj. Uruchamia mi się w tym momencie laptop. Za chwilę uruchomię oprogramowanie openbuilds Control i ustawimy sobie nasz punkt zerowy gdzieś w tym miejscu, tak aby względem tego punktu była wykonywana praca frezarki. Jak widzicie, oprogramowanie openbuilds Control mam już uruchomione, więc teraz sobie za pomocą strzałek przesunę nasze osie, naszą, nasze osie X Y właśnie do tego punktu, który przed sekundą Wam pokazywałem, i ustawimy sobie następnie oś Z.
Myślę, że to będzie taki punkt gdzieś początkowy, jeżeli chodzi o oś X i Y. Może jeszcze tutaj delikatnie przesunę sobie ją w osi X. OK. Określmy w oprogramowaniu openbuilds Control, że to jest punkt zerowy dla osi X i Y. I za chwilkę wykorzystałem funkcję probe do tego, o tu ostrość gubię oczywiście. Wykorzystamy funkcję probe do tego, żeby sobie tutaj określić, określić oś Z. Do określenia osi Z wykorzystam sobie e, czujnik od openbuilds X Y Z. Ja go tutaj sobie obracam w drugą stronę, dlatego że ten czujnik, o, tutaj kabli, że mi starczyło, ok. Normalnie ten czujnik powinien być umieszczony tak w narożniku, w ten sposób i tutaj by wtedy fajnie można było wykonać pomiar, e, pomiar X e, dla osi X, Y i dla Z. E, on, jak widzicie, tutaj nie jest płaski, tak jak o, go układam, to dopiero w tym momencie się on licuje. Ja go obracam w drugą stronę tylko z tego powodu, tylko z tego powodu, żeby właśnie ta jego grubość, ten tutaj ten wypust mi nie przeszkadzał i żeby nie mylił tego w osi Z. Dlatego można ten czujnik tak samo wykorzystać właśnie w ten sposób, że go sobie obracamy i teraz uruchomimy funkcję próbkowania i ta wartość, która zostanie wprowadzona w oprogramowaniu openbuilds Control, kiedy go nie możemy sobie tak ładnie ułożyć na rogu, będzie na pewno poprawna. Funkcję probe uruchamiamy tutaj, wybierając tą funkcję. Następnie chcemy, żeby tylko mierzył Z-kę. Zatwierdzamy, że nasz frez znajduje się w takiej pozycji, jak tutaj na tym obrazku i klikamy probe. Jak widzicie, frez sobie teraz dojeżdża, za chwilkę, kiedy się zetknie, tak, zapaliło się, zapaliły się te diody L E D. Ja tutaj o, pokażę Wam, że tutaj doszło do e, zamknięcia obwodu. Możemy sobie czujnik odłożyć. Jak widzicie, na pulpicie mamy informację, że e, próbkowanie zakończyło się. Klikamy OK. No i w tym miejscu możemy sobie wczytać nasz plik. Jak widzicie, mamy naszego ducha. Teraz, ponieważ ja się trochę obawiam, że się nie zmieścimy, nie zmieścimy w tym kawałku materiału, wykorzystam funkcję check size, aby sprawdzić, czy zmieszczę się z tym duchem właśnie w M D F-ie, w tym polu wolnym. Jak widzicie, idealnie się zmieszczę, dlatego teraz uruchomimy już sobie program i frezarka wykona pracę. Klikamy Run Job i praca się rozpocznie.
Jak widzicie, maszyna zakończyła pracę. Odsunę sobie teraz oś Y, w osi Y wrzeciono, odkurzacz i zobaczymy, co nam wyszło. Jak widzicie, mamy naszego ducha. Nie wiem, czy mi się go uda. O, uda się wyłamać tapsy. Wpadł z powrotem. Ok. Tutaj ja widzę, o, widzicie, tutaj został ten jeden z tapsów. Tutaj mamy gdzieś drugi. Część się nam wyłamała. Taki mamy efekt końcowy. I myślę, że jest to dosyć prosty sposób, żeby właśnie tworzyć sobie różnego rodzaju gdzieś tam ozdoby, przede wszystkim na święta i, i podobne elementy. Jeśli będziecie potrzebowali właśnie wykorzystać gdzieś tam gotowe grafiki na swój użytek, to myślę, że w ten sposób możecie to sobie robić. Efekt jest taki, jaki widzicie. Powiem Wam cały proces. Nie wiem, czy ten film przyspieszę, czy, czy zostawię go w realnym tempie, tak jak maszyna wycinała, ale cały proces nie trwał dłużej jak mm, półtorej, dwie minuty, jak dobrze widzę. Tak, tak, dwie minuty zajęło, zajęło nam wszystko i na pewno zwróciliście uwagę, tylko tak jak mówię, nie wiem, czy będę przyspieszał, czy nie będę przyspieszał tego materiału. Były takie momenty, w których maszyna zwalniała i ona nie pracowała przez cały cykl bardzo płynnie, no ale to wynika tylko i wyłącznie z tego, jak jest przygotowane, jak jest przygotowana właśnie grafika. W taki bardzo prosty sposób, w który przygotowaliśmy, przygotowaliśmy sobie grafikę, mm, przerobiliśmy grafikę i przygotowaliśmy sobie model dosłownie w osiemnaście minut, włącznie z tym, że ja to nagrywałem, no pozwala nam na uzyskanie właśnie takiego efektu. Życzę Wam udanego weekendu. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania naszego, naszego kanału na YouTubie, do śledzenia nas na Facebooku, na Instagramie, bo tam znajdziecie również wiele takich gdzieś krótkich, może ciekawych informacji. Do usłyszenia wkrótce.